Tank Factory Railyard, czyli misja będąca kontynuacją poprzedniej. Ona nie jest może specjalnie długa, ale bardzo zdradziecka. Przegrupuj się z czwartą armią na obrzeża kompleksu fabrycznego. Zacznijmy może z tej strony najpierw, żeby ci dwaj nas nie skosili. I zobaczmy, kogo widać, to będziemy od razu załatwiać. Tych dwóch przynajmniej się postaramy. Dobra, zawsze troszkę lepiej. Przenieśmy się na prawą stronę, tu się może przydać snajperka. Okej, tego sobie ściągniemy. Tego również. Tu trzeba uważać na działko MG42, ono jest tam za wagonami z przodu. Żebyśmy się nie wychylali. Ja się położę tu przy kołach. O, w ten sposób. Mam na wszystko ładnie widok. Na razie więcej szkopów nie widać. Gdzieś są schowani pewnie. Ale z tej strony będę mógł ładnie zdjąć kolejnych. Tego sobie ściągniemy. I najważniejsze, obsługę działka MG42. O, i ten się pokazał. Pięknie. Też go zdejmiemy od razu. I w zasadzie większość roboty mamy w tym pierwszym fragmencie za sobą. Dobra, przeniesiemy się za ten wagon. Tu powinien się kolejny zjawić. Dokładnie, ostrzelajmy ich, może kogoś się uda zdjąć. Jednego na pewno mamy z głowy. To teraz od razu znowu obsługa działka. I już widzę, trzeci tędy będzie szedł. Widziałem go kątem oka, jak jego hełm gdzieś tam się wychylał z nad płotów. Ale to jest fajne, że przeciwnik nie idzie tylko tempo jedną stroną. Jak widzi, że nie ma szans, to próbuje nas obejść z różnych stron. To jest super. Podoba mi się takie rozwiązanie, jest bardziej, bardziej realistyczne. Dobra, pozbędziemy się jeszcze większej ilości przeciwników, to jest ich na pewno dużo. Nasz skład też za chwilę nadciągnie. Oni pójdą tędy, ja natomiast wezmę granaty i pójdziemy górą. Tam jest bardzo niebezpiecznie. Z kolejnym działkiem G42 i dużo szkopów. Rzucimy sobie parę granatów do przodu. W kierunku tego hangaru. To powinno pomóc. 4 granaty sobie zostawię na wszelki wypadek. I teraz zobaczmy. Dobrze, na placu jest czysto. Teraz będą się pojawiać stąd. Z dwóch stron. Musimy mieć na wszystko oko, żeby nie dać nikomu usiąść z powrotem za działko MG42, bo wtedy nas momentalnie ściągną. I proszę, posyłają czołg w naszym kierunku. Dlatego właśnie lepiej było od góry pójść, bo tutaj możemy sobie zaskoczyć i bezpiecznie dostać się do Panzerfausta. Do widzenia. Super. Teraz bardzo niebezpieczna część, ponieważ tam w hangarze zostało mnóstwo ludzi, mnóstwo przeciwników, także korzystamy z osłony tego wraku i będziemy delikatnie ściągać jednego po drugim przy pomocy snajpy. Dobrze, mamy dwóch, tam jeden gdzieś się ukrywa, nie, on tu się położył cwaniak. Jesteś mój. Powolutku, nie chcę tu wtopić, naprawdę. Można się nieźle przejechać na tym fragmencie. Gdzie oni są? Tam jest jeden. A najpierw tego ściągniemy, tylko niech on się ustabilizuje jakoś. Stanie mi w jednym miejscu, żebym kuli nie zmarnował. Teraz dopiero ściągniemy tego, którego widzieliśmy na początku. Przybliżmy się troszkę. Do kogo ty strzelasz? A tu jest! No, nie widziałem go na samym początku. Dobra. Przenieśmy się na drugą stronę. Widać tu kogoś jeszcze?
Nie. O, zdjęli jednego, super. Bo ja go kompletnie nie widziałem, nie wiem, gdzie on się chował. Wiecie co, tu za chwilę się posłużymy granatami. Wrzucimy sobie je, może kogoś zranimy, ale przede wszystkim powinno to wyciągnąć szkopów. Przynajmniej kilku ci, którzy się ukrywają i nie chcą wyjść. Rzućmy jeszcze z tej strony. Na razie może przejdziemy do karabinu w razie czego, bo nie wiem, czy oni się właśnie pokażą, czy nie. Jak coś, to będę wbiegał, będę zmuszony po prostu wejść do środka. Ale nie, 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 ktoś tu się pokazał, bo strzela tu, czyli będzie potrzebna jednak snajpa. A, jesteś, jesteś, jesteś. Zaraz sobie upolujemy ciebie ładnie. No, jeszcze raz się wychyli. No dawaj. O to chodziło. Gdzie jeszcze? Widziałem go. Dobra, biegł tędy. Pewnie przy filarze się schował. Tak? Dokładnie. No. Jesteś mój. Super. Już się wycofywał, ale jeszcze gdzieś tam udało mi się go trafić. Ale obawiam się, że to wszyscy jednak nie są. Ktoś tu mógł zostać. Więc pójdziemy sobie do tego filaru, tego słupa. Zobaczymy. Z tej strony nikt nie wybiega. No, tam ktoś jest. Nie, nie do końca go widzę, powiem, tam jest trochę szaro. Ale jest, jest, dobra. Widzę taką sylwetkę. Szczęście udało mi się go w porę dojrzeć, bo no to mogło być ciężkie, tak wam powiem. Bo naprawdę nie był widoczny aż tak bardzo przy tym czołgu. No, kto przyjdzie? Nie był widoczny, więc mógł mnie skosić. I tu ktoś jeszcze powinien być. Jest! Za krzesłem, za biurkiem. Jeszcze granaty we mnie rzuca, no. Tu będziemy bezpieczni chyba, za tym czołgiem. Tak właśnie było. Chyba to, co najtrudniejsze, mamy za sobą. Teraz wystarczy się ewakuować. Ale bądźmy czujni, bo tu na pewno mnóstwo będzie Niemców w tej ostatniej fazie. Na razie zabezpieczymy sobie tutaj te okolice, a później dopiero samą strefę przy magazynie. Stamtąd oni będą się właśnie wychylać, stamtąd będą wychodzić. Ale będziemy mieli dobry widok. Tu od razu ich ostrzelamy. Nie pozwolimy im się rozstawić, nie pozwolimy do nas podejść. I w zasadzie będą bez szans. Jak mówię, jest ich tu dużo, więc nie warto im pozwolić na to, żeby mogli coś tu zrobić. Wtedy byłoby zbyt ciężko, żeby wyjść w jednym kawałku z tej sytuacji. Chyba wszyscy. Prawda? No na to wygląda. Czyli mamy koniec misji. I fajnie. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o Polskę. Dwie króciutkie misje, no ale przynajmniej jakiś tam fragment był w naszym rodzimym kraju.
Good. That's good. Good for you. We must get out of here quickly before the artillery starts again.
No, więc do zobaczenia. Cześć.